Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was i pozdrawiam. Dziś w Środę Popielcową. Właśnie rozpoczęliśmy czas Wielkiego Postu, czas pokuty, modlitwy, nawrócenia, czas szczególny. Tym nagraniem też chciałabym zaprosić Was i siebie, byśmy tego czasu nie zmarnowali, by był on przez nas dobrze wykorzystany, jak najlepiej, abyśmy jak najlepiej mogli przygotować się na spotkanie ze zmartwychwstałym Panem w poranek wielkanocny. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do życia w ukryciu. Pan Jezus mówi o modlitwie, o jałmużnie, o poście, ale w ukryciu. Nie na pokaz, nie żeby ludzie widzieli, ale w ukryciu, by widział tylko Ojciec, który wynagrodzi każdy trud, trud podjęty dla Niego, ze względu na Niego i z Nim. I dlatego też zachęcam, że żebyśmy w tym czasie Wielkiego Postu znaleźli troszeczkę więcej czasu niż zwykle na modlitwę. Kościół proponuje nam nabożeństwa pasyjne, drogę krzyżową, gorzkie żale, abyśmy w tym czasie byli otwarci na potrzebujących. Jałmużna gładzi grze- wiele grzechów, powiada autor biblijny. Moi drodzy, dziś żyjemy w czasach, kiedy ta jałmużna jest bardzo potrzebna. Wokół nas tylu ludzi, którzy uciekając przed wojną z Ukrainy, potrzebują naszej pomocy, potrzebują naszego wsparcia. Cieszymy się, że, że możemy ich ugościć, że nasze serca są otwarte, że jako Polacy zdajemy egzamin z takiej dobroci i wrażliwości. I myślę, że trzeba nam tak dalej, żeby to nie była akcja taka jednorazowa, bo ci uchodźcy będą potrzebowali tej pomocy być może długofalowej, żebyśmy się nie zniechęcali. I myślę, że czas Wielkiego Postu jest właśnie po to, abyśmy mogli jeszcze bardziej pomagać innym w ukryciu, nie na pokaz, nie dla prasy, no właśnie, pomagać tym, którzy potrzebują. No i post. W Ewangelii Pan Jezus mówi, że niektóre duchy złe trzeba, można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Moi drodzy, podejmijmy post. Podejmijmy post w intencji pokoju, podejmijmy post w intencji uchodźców, podejmijmy post o zgodę i miłość w rodzinach, w społeczeństwach. Myślę, że ten czas, wyjątkowy czas Wielkiego Postu jest też okazją i do tego, by więcej ofiarować. Post nie dla samego postu. Moi drodzy, post ma w nas wzbudzać pragnienie przebywania z Bogiem, pewną tęsknotę za Nim i tak go wykorzystajmy. Jednocześnie ten trud postu, bo to na pewno jest trudne, ofiarując o pokój. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę owocnego Wielkiego Postu. Mam nadzieję, że uda nam się spotykać codziennie. Pozdrawiam serdecznie.